Państwa, wydaje mi się, że sięgnęliśmy po coś bodajże niemożliwego, bo tak naprawdę utrzymaliśmy się nad wyznaczoną czerwoną strefą, o której mówiłem wam w moich poprzednich odcinkach. Co to może oznaczać? To może oznaczać, że możemy na rynku spodziewać się dalszych wzrostów już nie tylko Bitcoina, ale możemy się spodziewać również odpalania się już powolusiu altcoinów, tak? Że na tych altcoinach zobaczymy po prostu już wkrótce wzrosty cenowe, bo tak naprawdę dominacja Bitcoina już delikatnie zaczęła spadać i to może być bardzo pozytywny sygnał. Więc proszę Państwa, przejdźmy teraz jeszcze do Bitcoina, bo jeśli chodzi o czterogodzinówki, to dostaliśmy z mojego wskaźnika sygnał na kupno i to jest sygnał z okolic właśnie siódmego czerwca, więc wydaje mi się, że to było całkiem niedawno. Ja oczywiście tego longa otworzyłem, ja oczywiście już zysk zdążyłem zrealizować, ponieważ są to czterogodzinówki, więc dynamika jest tu nieco większa i troszeczkę można powiedzieć, że wywaliło mi po prostu stop lossa.